Dzień dobry Państwu. Korzystam z zaproszenia przyjaciół prowadzących radio internetowe w ramach Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej, aby podzielić się z Państwem przemyśleniami na temat funkcjonowania naszej konstytucji. Tak się składa, że po przejściu na emeryturę od 20 lat prowadzę społecznie klub żeglarski, stąd przysługujący mi tytuł funkcyjny, nie tak jak w wojsku komandor jako stopień, bo stopień mój to jest jachtowy kapitan żeglugi wielkiej. Chciałbym Państwu podzielić się myślami na temat funkcjonowania systemu politycznego w naszym kraju. Na co dzień nie czytamy konstytucji, nie zajmujemy się tym, poza tymi, którzy się interesują polityką. Zachęcam Państwa do sięgnięcia do tekstu konstytucji, ponieważ przygotowałem 11 spotkań, 11 audycji kilkuminutowych i tam powołuję się na tekst konstytucji i ustaw i dobrze by było, żeby mieć takie teksty przed sobą. Przy okazji chcę zasygnalizować, że jest taka znakomita książka profesora Kieżuna, ucznia wybitnego naszego filozofa profesora Kotarbińskiego, pod tytułem Patologia transformacji. W tej książce profesor Kieżun opisuje, jak się kształtował system polityczny w Polsce po II wojnie i po 90 roku. Jest to napisane rzetelnie, a przede wszystkim prawdziwie. Przeczytanie wstępu, wywiadu przed treścią książki i pierwszych dwóch rozdziałów stawia sprawę zupełnie jasno i od razu wiadomo, w jakim świecie żyjemy. Jeżeli będziecie mogli Państwo sięgnąć do tej książki, to zachęcam. Jeśli ktoś z Państwa będzie chciał otrzymać teksty moich dalszych wystąpień, to prześlę je Państwu. Mój e-mail komandor.august@gmail.com i jeżeli napiszecie Państwo, to ja internetowo Państwu to przekażę i będziecie mieli tekst również do przeglądania późniejszego. Audycji przygotowałem 11 i kolejno, tak jak tu przyjaciele w radio internetowym rozplanują, to tak Państwo będą mogli kolejno te audycje wysłuchać. Dziękuję i do usłyszenia.